Biblia jest pełna opisów powołań. Dzieje najważniejszych postaci historii zbawienia zaczynają się zwykle od historii ich spotkania z Bogiem, ich usłyszenia wezwania od Niego i osobistej odpowiedzi człowieka. W ten sposób Bóg powołuje Abrahama, ojca naszej wiary, i prowadzi go przez kolejne szczeble wtajemniczenia i dojrzewania w wierze. Mojżesz wzbrania się przed swoim powołaniem. Pamiętamy, jak Mojżesz tłumaczył się przed Bogiem, że jest niewymowny, że nie będzie umiał przekonywać ludu i jest złym kandydatem na przywódcę, że ma mnóstwo innych ograniczeń. Ale po dostaniu zapewnienia od Boga, że wystarczy mu Bożej łaski, Mojżesz podejmuje wezwanie. Piękne i pełne dramaturgii są powołania proroków, takich choćby jak Izajasz, Jeremiasz, a nawet prorok Jonasz czy Ozeasz. Swoją publiczną działalność rozpoczyna Pan Jezus od powoływania uczniów. I znów jesteśmy świadkami pięknych scen powołań i pięknych odpowiedzi przyszłych apostołów na wezwania Boga. Tych ludzi, którzy przecież staną się potem świadkami i filarami formacji i przedłużenia misji Pana Jezusa. Po zmartwychwstaniu zresztą nie bez powodu każe im Jezus wrócić do Galilei, żeby wszystko na nowo przemyśleli nie gdzie indziej, tylko właśnie u źródeł powołania. Po zmartwychwstaniu prosi zmartwychwstały Chrystus, by Jego uczniowie czym prędzej wrócili nad Jezioro Galilejskie i przypomnieli sobie tamte chwile. Święty Paweł apostoł, jak wiemy, kilka razy będzie opowiadał o tym, co przeżył i usłyszał pod Damaszkiem. To doświadczenie pomagało mu potem dźwigać ciężary, dźwigać i przeżywać prześladowania dla Jezusa i Jego Kościoła. Znamy i lubimy wracać do początku powołania wielu świętych. Pamiętamy choćby świętego Augustyna, jak po długim okresie poszukiwań, po długim okresie grzesznego życia, gdzieś w ogrodzie swojej mistycznej wizji nagle zobaczył młodego chłopca, który powiedział do niego: weź i czytaj. I wręczył Augustynowi Biblię. I tak się zaczęło jego nawrócenie, jego życie według Ewangelii.
Pamiętamy wszyscy biedaczynę z Asyżu świętego Franciszka. Ten też zostawił wszystko dla Jezusa. W momencie, kiedy gdzieś w swoim sercu usłyszał wyraźny głos Pana Boga: Franciszku, odbuduj mój Kościół. Można by te przykłady jeszcze bardzo długo mnożyć, przypominać, ale zobaczmy, że wszystkie te historie mają coś wspólnego. Są historiami powołania. Że każdy z tych świętych, każdy z apostołów właśnie w ciągu swojego wypełniania misji ciągle wraca do źródła swojego powołania. Pewnie każdy z nas, kapłanów, ma też taką swoją chwilę powołania. Czasem był to jakiś jeden konkretny moment, kiedy usłyszało się wyraźnie głos od Boga: pójdź za mną. A czasem pewnie to był długi czas rozeznawania, jakiejś wewnętrznej walki, niepewności, ucieczki i powrotów, przekonania i wątpliwości co do tego, czy na pewno mam zostać księdzem. Ostatecznie jednak daliśmy się uwieść głosowi Boga. Uznaliśmy ten głos za najlepszy plan dla naszego życia. Gdy ktoś mnie na przykład pyta, jaki dzień w życiu uznaję za najszczęśliwszy, bez wahania zawsze odpowiadam, że najszczęśliwszym dniem mojego życia jest dzień, w którym podjąłem decyzję, gotowość na to, żeby zostać księdzem. Oczywiście o szczęściu tego dnia wcale nie decyduje akurat to, że podjąłem decyzję na kapłaństwo, ale to, że w tamtym dniu odkryłem wolę Bożą, odważyłem się podjąć Boże Słowo, że określiłem swoją tożsamość. Szczęście tamtego dnia do dziś polega dla mnie na tym, że wreszcie wiedziałem, kim mam być i co chce dla mnie i dla mojego życia Pan Bóg. Ważne jest więc, żebyśmy wracali do źródeł naszego powołania. To tak jak w czasie długiej drogi trzeba ciągle sobie przypominać, dokąd idę, dlaczego idę w tym kierunku i kto mnie na tę drogę zaprosił. Ale powroty do historii naszego powołania są nie tylko ważne ze względu na to, by sobie ciągle przypominać, że zanim my odpowiedzieliśmy na to powołanie, to Bóg nas powołał, a my na ten głos odpowiedzieliśmy Amen. Ale obok tego bardzo zasadniczego przypomnienia, że jesteśmy powołani przez Boga, warto wracać do historii swojego powołania, również przypominając sobie okoliczności i odczucia tamtego czasu.
Niekiedy są to pierwsze wyraźne doświadczenia naszej osobistej relacji z Panem Bogiem. Odczucie Bożego prowadzenia, odczucie bliskości Boga. Bo kiedy Bóg powołuje człowieka, mówi do niego wtedy bardzo osobiście i odczuwalnie. W momencie, kiedy Bóg nas woła, wtedy najbardziej poruszone jest nasze serce. To serce się odsłania przed Bogiem, jak rzadko kiedy. To są pierwsze, najgłębsze, najbardziej źródłowe doświadczenia żywego Boga. Przychodzą one czasem, jak powiedzieliśmy, po długim okresie naszych wewnętrznych zmagań, duchowych ciemności i rozterek przed ostatecznym, wolnym podejmowaniu tej decyzji. Święta Teresa od Jezusa nazywała te doświadczenia bożymi smakami. Wyraźnie odróżniała je od pociech, które są jakąś tylko wewnętrzną radością człowieka, który coś dobrego uczynił dla Boga. Smaki Boże to suwerenne i wyraźne doświadczenie Bożej obecności, wyraźne odkrycie Jego woli, odczucie Jego miłości, jasne odkrycie drogi, którą chce Pan Bóg nas poprowadzić. Ze względu na te pradoświadczenia warto wracać do początku swojego powołania. Przypomnieć sobie te pierwsze rozmowy z Bogiem, stawiane Mu pytania i wątpliwości, aż po niesamowitą radość podjęcia decyzji. Po latach od tamtych chwil, może już jako zmęczeni, trochę wypaleni kapłani, niekiedy usztywnieni kapłańską rutyną, czy nawet zranieni trudnymi doświadczeniami kapłańskiej posługi, warto wrócić do początków swojej kapłańskiej drogi. Tak wiele się już zmieniło i dziś jeszcze pewnie więcej rozumiemy z kapłaństwa, znamy się lepiej na kapłańskim fachu, ale potrzebujemy tamtego ognia miłości od Boga, który mieliśmy wtedy, do tego wielkiego zaufania Bogu, które przynaglało nas do pójścia za Bogiem na przepadłe. Po zmartwychwstaniu Pańskim wróćmy jak apostołowie do swojej Galilei, do miejsc i czasu, gdzie wytrysnęło źródło naszego kapłańskiego powołania.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie.
W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Dzień drugi rekolekcji kapłańskich, oddanie 33. Ja Cię powołałem. Z Ewangelii według świętego Jana. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. Z listu Jana Pawła II do kapłanów na Wielki Czwartek 1996 roku. Chrystus mówi: pójdź za mną różnym ludziom. Niektórzy z nich są rybakami, jak Piotr czy synowie Zebedeusza, ale jest również celnik Lewi, zwany później Mateuszem. Zawód celnika w Izraelu uważany był za grzeszny i godny pogardy. Chrystus jednak powołuje właśnie celnika do grona apostołów. Najbardziej zaskakujące jest z pewnością powołanie Szawła z Tarsu, znanego i budzącego lęk prześladowcy chrześcijan, który nienawidził imienia Chrystusowego. I oto w drodze do Damaszku ten faryzeusz zostaje wezwany. Pan chce, by został narzędziem wybranym, przeznaczonym do tego, by wiele wycierpieć dla Jego imienia. Każdy z nas, kapłanów, jakoś się w tej pierwotnej, ewangelicznej typologii powołania odnajduje, a równocześnie ma swoją własną historię powołania, poniekąd niepowtarzalną drogę, którą Chrystus prowadzi go przez całe życie. Drodzy bracia w kapłaństwie, musimy się często w modlitwie pochylać nad tajemnicą swego własnego powołania, z sercem pełnym zadumy i wdzięczności wobec Boga za ten niewysłowiony dar.
Z listu na Wielki Czwartek 1983 roku. Już was nie nazywam sługami, ale nazwałem was przyjaciółmi. Właśnie w wieczerniku zostały wypowiedziane te słowa. W najbliższym kontekście ustanowienia Eucharystii i służebnego kapłaństwa. Chrystus dał poznać apostołom oraz wszystkim, którzy po nich dziedziczą sakramentalne kapłaństwo, że mają w tym powołaniu oraz dla tej posługi stać się Jego przyjaciółmi. Mają stać się przyjaciółmi owej tajemnicy, którą On przyszedł wypełnić. Być kapłanem to znaczy być szczególnie zaprzyjaźnionym z Chrystusową tajemnicą, z tajemnicą odkupienia, w której On daje swoje ciało za życie świata. Kapłaństwo służebne tłumaczy się tylko i wyłącznie w profilu tej boskiej tajemnicy i tylko też w tym profilu się urzeczywistnia. W głębi naszego kapłańskiego ja, poprzez to, czym każdy z nas stał się w chwili święceń, jesteśmy przyjaciółmi. Jesteśmy szczególnie bliskimi świadkami tej miłości, która wyraża się w odkupieniu. Z dziennika duchowego oblata benedyktyńskiego In Sinu Jesu, zapisane w niedzielę 2 stycznia 2010 roku. Jezus do kapłana. W samym sercu powołania, jakie ci dałem, znajduje się zgoda na moją boską przyjaźń. Twoje tak dla mojej miłosiernej miłości, wypowiedziane w imieniu wszystkich kapłanów, dzięki Twemu trwaniu na adoracji przed moim eucharystycznym obliczem. Właśnie w ten sposób oczyszczę, uzdrowię i uświęcę moich kapłanów, wprowadzając ich w blask mojego eucharystycznego oblicza i w ciepło mojego eucharystycznego serca. Oni zapomnieli o tym, że jestem obecny w sakramencie mojej miłości po to, aby dać im wszelkie dobra, które są owocem przyjaźni. Obecność, rozmowę, radość, pociechę, gościnność, umocnienie, a nade wszystko miłość. Jestem ukryty w tym sakramencie i moje oblicze jest zasłonięte sakramentalnymi postaciami.
Również moje serce jest ukryte, ale ja, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, żywy, wszystko widzący i wszystko wiedzący, jestem obecny. Płonę pragnieniem, aby wszyscy przyszli do moich tabernakulów, przede wszystkim moi kapłani, ci, których wybrałem na moich bliskich przyjaciół, przyjaciół mojego serca. Kapłanowi, który poprzez adorację odpowiada na dar mojej przyjaźni, niczego nie zabraknie i będzie postępował wielkimi krokami na drodze świętości. Cnotliwość nie jest trudna dla tych, którzy trwają w mojej przyjaźni. Przyjaźń Jezusa z Jego kapłanami. Niech to zagadnienie stanie się tematem Twojego przepowiadania i Twoich rozmów z nimi. Mów o tym, co wiesz, czego doświadczyłeś, bo dałem Ci niezliczone oznaki mojej przyjaźni. Pokazałem Ci, że jestem Twoim umiłowanym przyjacielem i że wybrałem Ciebie na przyjaciela mojego serca, podobnie jak uczyniłem to ze świętym Janem, moim umiłowanym uczniem. Kapłan trwający w przyjaźni mojego serca dokona wielkich i wspaniałych dzieł dla dusz. To właśnie jest sekretem owocności kapłańskiego duszpasterstwa. Proś moją matkę, aby pomogła ci być wiernym mojej boskiej przyjaźni. Proś świętego Jana, aby uczył cię sposobów wyrażania przyjaźni ze mną i radości z miłości mojego serca. Kapłani, którzy przychodzą, aby adorować moje eucharystyczne oblicze, szybko odkryją moje serce, a w nim odnajdą przyjaźń, dla której ich stworzyłem i do której ich powołałem. Największym uchybieniem moich kapłanów jest to, że tak wielu z nich ignoruje czułość, siłę i wierność mojej przyjaźni wobec nich. W jaki sposób to zaniedbanie może być naprawione? Przez adorację mojego eucharystycznego oblicza.
Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją. Wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam.
Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.